We cross-checked NSA's data with ELINT from 3 other sources.
Cześć, z tej strony Fray i witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z gry Splinter
Everything shows Dallas as a target.
Probability points to here or here.
Cell Blacklist. Dzisiaj podejmiemy się już bodajże trzeciej misji w chyba siódmym odcinku,
It's gaining an aquarium. We're all clear to land at Love Field instead of Fort Worth. It'll shave some time when we hit the ground.
We'll keep you updated by the second. Any questions?
która oczywiście na celu będzie miała zniwelowanie
Yeah, fly's Charlie Base.
I already told her.
działań inżynierów, czyli przestępców,
So tell me.
The NCTC data on all major U.S.
którzy poczynili sobie za punkt honoru, aby wysadzić czy tam po prostu steroryzować kilka ważnych dla
cities. Scope out any hits on the no-fly list.
What's this?
Ameryki placówek, jeżeli Amerykanie nie wycofają z całego świata swojego wojska.
Nothing. A whole lot of it. Chicago TSA was down today. The no-fly registry was offline for a 5-hour window.
System maintenance, they confirmed that.
Let him finish.
I ran the passenger names on incoming flights against the missing no-fly list manually. 6 names popped. Now check this out. Security cam feed from O'Hare Airport. Those 6 guys left together.
I'm not saying it's nothing, but it's not a priority.
We have intercepts from multiple agencies confirming Dallas.
Totally proves my point. Nobody said shit before Guam. And the last time the engineers barfed info all over the net, a bunch of special forces teams got slaughtered.
Czyli co, wydaje się, że najmniej doświadczony członek całego zespołu Paladyna ma
How far's Chicago if we deploy?
That's too far, Sam.
pewne podejrzenia co do zaobserwowanych działań sześciu całkowicie zdawałoby się
We only get one chance, and if we come up blank in Chicago, we don't have time to make Dallas.
Sam?
przypadkowych ludzi, którzy być może jednak tworzą bardziej zwartą i zorganizowaną grupę. Czy mogą to być przestępcy? Najpewniej przekonamy się już za chwilę.
We're go for Chicago.
Just because Charlie sees dots does not mean they connect. The president...
Gave me full authority to run this operation.
And she can take it away if you disregard her order to go to Dallas.
A direct attack doesn't make sense. Not after what Sadiq pulled in Marawa.
What's that? Chicago SWAT. They're responding to a hostage situation.
Get the chopper ready.
Sam, the kidnappers have been in contact with Chicago PD.
W sumie trochę mnie miażdży to, co przed chwilą przeczytałem, ponieważ
And then?
Negative. The only thing they want is to make sure the coast here clear of the area.
poleceniem było udaremnij pierwszy poważny atak na właśnie Amerykanów.
You don't take hostages if you don't want anything.
Więc to by mogło dawać przypuszczenia, że poprzednie nie były wcale poważne. Myślałem, że może da się usunąć to światło. Z tego co pamiętam, za tego typu smaczki, czyli usuwanie na przykład świateł, ma się dodatkowe punkty.
Time is at zero. Do not
Aczkolwiek nie mam pojęcia ile i nie wiem za ile świateł. Być może zobaczymy za chwilę. Gorsze jest to, że ja w tym momencie mądrze sobie pozgaszałem te światła, ale z drugiej strony nic nie widzę. Na szczęście zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie mam noktowizor. Dobra, jesteśmy w środku. Otwieramy sobie właz wentylacyjny, szyb wentylacyjny i ruszamy do przodu. O, to miejsce pamiętam. Tutaj po raz pierwszy tak naprawdę możemy użyć naszego drona, ponieważ tu się, no, jest całkiem przydatny. Powiedzmy, że można z niego śmiało skorzystać. Tylko tak, tu trzeba podlecieć do tego.
Walnąć go od tyłu. Tam teraz widzicie, w tle macie jednego typka, którego warto dopaść jeszcze tutaj, zanim skręci w dalszą drogę, ponieważ chyba już nam się nie uda. Ponieważ zasięg naszego robocika... Nie, dobra, nie będę ryzykował. Ponieważ zasięg naszego robota nie jest zbyt duży i jak widzieliście, już nam się zaczął psuć obraz. W takim razie pójdziemy sobie po tego typka. Gdzieś tu był jeden koleś. Aha, tu jesteś, okej. I byśmy jeszcze wrócili szybko po tego jednego, który tu został. Jest tutaj, zobaczymy, co teraz wykręci. Aha, nie, bo to jednak tutaj jest ten typek. To właśnie jego chciałem, a nie tamtego. Dobra, no i teraz może polecimy tak. Tak się nie da? Nie mogę wykonać likwidacji w ten sposób? Okej. I w takim razie być może... Fuck, tu jest jeszcze dwóch. Dobra, w takim razie wracamy naszym dronem. Naszym dronem do Sama. I teraz podejmiemy się już rozwalania przeciwników, a raczej omijania ich własnoręcznie. Ja to zrobiłem w ten sposób, ponieważ z tego co pamiętam jest tutaj dość ciężko i wszystkich ominąć tak, żeby w żaden sposób cię nie dostrzegli.
I'm in. No sign of civilians. They're searching for stragglers.
I'm looking at the blueprints now.
Jakby tędy przejść?
Only place they could have taken them is the basement.
Możemy pójść tędy.
They cornered themselves.
Są serio tacy uważni.
Amateurs can be just as dangerous as the real
Jestem ciekawy, jak się gra na realistycznym w takim razie. Śmiało. Dobra. Odpuścił sobie.
Sam, it looks like you could shortcut the back hall by moving through the vents. There's access behind the stage, but it's not at ground level.
Serio? Dobra, słuchajcie, tym razem obyło się bez zabijania, a raczej ogłuszenia tamtego trzeciego typka.
I'm in. No sign of civilians.
Czyli rozwaliłem znowu tego najbliżej mnie
Looks like they're searching for stragglers.
I'm looking at the blueprints now.
oraz jednego, który był nieco dalej. Chwilę, jak oni w ogóle tutaj chodzą?
Only place they could have taken them is the basement.
Tu jest jeden.
Cornered themselves.
Jakby co, jakby kminili, co to w ogóle jest, to jest właśnie sonar.
Amateurs can be just as dangerous as the real deal.
Sam, it looks like you can shortcut the back hall by moving through the vents.
Dobra.
There's access behind the stage, but it's not at ground level.
Teraz byśmy musieli pójść sobie tędy. Tylko czy jest na pewno rozsądne? Chwilę, weźmy sobie ten obraz. Shit.
What?
Tu jest chyba rura. Wiecie, to było jakby niezaplanowane, nie? I też w związku z tym...
No one's here.
Ja w ogóle jestem przyzwyczajony do ulepszonego sonaru. Ulepszony sonar ma to do siebie, że są na nim pokazane kolorki. I to też trochę mi przeszkadza. Chwilę, możemy to obejść. Możemy sobie oznaczyć tego. Ha, tylko że my nie zejdziemy inaczej. No nic, musimy w takim razie chwileczkę poczekać i mieć nadzieję, albo nie, rzucimy im sobie wabik. Albo i nie.
Tu jest jeszcze dwóch, których trzeba ogarnąć. Zdejmijmy sobie wszystkie markery. Oznaczmy sobie znowu tych, którzy są najbliżej. Możemy sobie rzucić w tym momencie tam wabik. Ciekawe, czy obaj tam pójdą, czy tylko ten jeden. Nie, niestety tylko ten jeden. O. Możemy go sobie jeszcze dalej tam odrzucić. Miejmy nadzieję, że teraz nic się nieoczekiwanego tutaj nie wydarzy. Dobra. Mordujemy następnego. I cóż nas czeka teraz? Tam jest jeszcze jeden cały czas. Tutaj także jest chyba jeszcze jeden przeciwnik. Jak żeby inaczej. Natomiast tutaj moglibyśmy to zrobić jakoś w ten sposób, żebyśmy się tutaj podciągnęli na tej rurze. Plus możemy go tam... Aha, w ogóle nie musimy się nim teraz zajmować. Po prostu sobie podejdźmy tutaj, otwórzmy drzwi i przejdźmy dalej. No i git.
Grim, I'm leaving.
W takim razie pierwszy etap tej misji jest już za nami.
Any sign of the hostages?
Zawsze kiedy mamy możliwość wklejania jakby w szyby wentylacyjne, warto z tego
No, just untrained idiots.
Still think this is a blacklist attack?
korzystać. Kurde, nie wiedziałem, czy dostałem za nieświadomego, czy za właśnie ostrzeżonego. W sensie, czy dostałem punkty za panterę, czy nie. Okej.
You want to know what I think? I think they ain't scared enough. They look pretty damn scared to me.
Ciekawe, co my tu możemy zrobić jeszcze.
Nobody's pissed themselves yet. You want to stand guard in a room that smells like pee?
Moglibyśmy ich zlikwidować, nie? Ale to byśmy musieli się przełączyć na ogłuszacz.
Gotta make sure they're too scared to do anything. You want to know how to scare people?
Dobra. Przez chwilę miałem niejasne poczucie, znaczy niejasne poczucie, że być może mi się to nie uda, ponieważ koleś mi wyszedł z zasięgu ogłuszacza, ale na szczęście, jak sami widzieliście, wszystko przebiegło jak najlepszym torem. To chyba lepszy będzie sonar, ponieważ on pokazuje nam kontury tego. Zarąbiście. Gdzie nas teraz wiedzie droga? Czyżby przez te drzwi? Na pewno musimy się zająć tym delikwentem. Jak widzicie, jak po prostu już się nie bawię w to, żeby ich omijać. Znaczy, owszem, bawię się, ale nie jest to dla mnie priorytetowe. Co my mamy tutaj? Ja nie widzę nic. W takim razie mogę śmiało otwierać drzwi. Oj, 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 to sobie otworzyłem. Jakoś nie pomyślałem, że ten... Nic się nie stało, spokojnie.
No, a cell.
Łodde pozostanie łodde. Dobra, zamknijmy teraz drzwi.
Nie, kompletnie nie to chciałem zrobić. Tu zamknij i teraz drugie zamknij. Znakomicie. O, którędy teraz? Można sobie wkleić na tą rurę. Jakoś zgrabniej ocenić, z czym my się tu w ogóle będziemy musieli uporać. Tu jest jeden typek, drugi, trzeci. Można by im strzelić ogłuszaczem, natomiast nie mam pojęcia, ilu ich jeszcze jest. Jest trzech z tego, co widzę. Huh. Teraz dobre pytanie, jak się nimi zająć. Tego możemy sobie na przykład zeskoczyć, gdyby tamten nie patrzył, ale patrzy. A może po prostu się jakoś skampmy tutaj, poczekajmy, aż będą wszyscy w jednym miejscu i użyjmy likwidacji na nich. Jeszcze chwila, sekunda. No i git.
Grim. Hostages are in the boiler room. The place is wired with C4.
Może nie było to najbardziej eleganckie rozwiązanie, jakie mogłem wykonać, ale bez wątpienia okazało się
Roger that. Should I send in the bomb squad?
Just make sure they're prepped.
skuteczne.
When we goes in, they don't sleep.
Shit, tylko teraz muszę tam wrócić w to samo miejsce. W sensie tutaj jakby do tych schodków, żeby z tej rury zleść.
Understood.
Bo zapomniałem, że wiecie, jak sam spadnie z zbyt dużej wysokości, to mu się w ogóle łamią nogi, ręce, cuda nie widy. Okej. O, w takim razie kontynuujemy dalej nasz marszobieg. Okej, tu musimy z dokładnej, jakby z dobrej strony wejść, bo drabinka jest oczywiście tylko z jednej. Ej, spokojnie, ludki. Chyba zakładnicy stwierdzili, iż zamierzam strzelać do nich. O, tego miejsca bardzo nie lubię. Ponownie przełączamy się na tryb noktowizji.
That corridor's wide open.
O, tu
Check for pipes running along the ceiling. They might give you some cover.
powinna być rura. Mamy kolejnego typka, którego powinniśmy schwytać, a raczej moglibyśmy schwytać. Dobra, ciekawe, na ile oni się będą świecili do góry. W sensie na ile trzeba się właśnie obawiać tych źródeł światła. Tu jest, kurde, zmrowie ich tutaj jest. Do tego jeden ciężko zbrojny. Ciężko zbrojni się różnią od zwykłych ludzi tym, że nie można ich tak jakby ogłuszyć. Czy nie, inaczej. Że można ich ogłuszyć. Mam jeszcze trirotor zawsze. A mogę także użyć tego. Dobra, zróbmy tak. Przylepny EMP. O, do tego wabik samoprzylepny.
You need a hand?
Coś mi się tu nie podoba. Coś chyba zwaliłem, planując tę akcję. O, mogę sobie przejść tutaj. To jest w sumie bardzo, bardzo wygodne. Tylko tu mi się kończy moja ścieżka, więc musiałbym zleść tutaj. Czy mi na to stać w ogóle? Dobra, musimy odwrócić ich uwagę. Koniecznie. Teraz szybciutko. Znakomicie. I pozostało nam tylko zająć się naszym ostatnim pozostałym gościem. Shit. Ale zwaliłem. Dobra, w takim razie powtórka z rozrywki. Dobra, tym razem stwierdziłem, że być może lepiej będzie skorzystać z drugiej, jakby z drugiego sposobu na... jakby z drugiej ścieżki, po której możemy się przemieszczać tutaj. Czy my nie możemy przejść na tamtą stronę rury? Możemy. W takim razie, gdzie nas to może doprowadzić? Oczywiście bardzo chciałbym schwytać tamtego typa, jako że każdy dodatkowy zastrzyk gotówki jest dla mnie jak najbardziej... Jakby bardzo mi zależy na każdym, nawet najmniejszym dopływie gotówki na moje konto. Spróbujmy się tu opuścić.
He's unconscious.
Ja nie czaję. Wow, obczajcie to, obczajcie, gdzie on stoi. I nie widzi nas. Co za opcja.
Hey, help me look.
Dobra.
Let's do this.
No, dlaczego to nie działa? Dobra. Wchodzimy znowu w noktowizję. Przyłączmy się jeszcze szybciutko na sonar. Tu jest ciężko zbrojny, którego bardzo, ale to bardzo chciałbym ominąć i bardzo fajnie, że koleś sobie wchodzi tutaj.
Anything on your side? I don't have anything.
Czy ja mogę zaryzykować i go ogłuszyć? Nie wiem, mam nadzieję, że mogę. I jeszcze raz szybko, zanim wróci mój opancerzony przyjaciel. No to było takie trochę na hardcora. W sensie, no nie było to zbytnio, wiecie, takie zgodne z byciem duchem. Dostaliśmy także ominiętych wrogów, jakby, którzy są naliczeni na panterę. I myślę, że zaraz możemy ten odcinek kończyć, zaraz po tym przerywniku filmowym.
Could be their
Patrzcie, co my tu mamy. To jest tak zwany dron, który po pierwsze zakłóca działanie naszej właśnie noktowizji oraz sonaru.
No, the drone isn't responding. Hang on. Sending another one.
Your men are after the water filtration plant.
No właśnie, a to jest z drugiej strony tak zwany inżynier, który odpowiada za wypuszczenie dronów, a także nadzorowanie ich. On jest o tyle nieprzyjemny, że... Kurde, inaczej. Drony są o tyle nieprzyjemne, że jak powiedziałem, zakłócają działanie naszych gadżetów, to raz. A po drugie, są takimi samochodzikami, które czasami jest ciężko po prostu trafić, więc trzeba się po prostu skampić, rozwalić drona, potem szybko
How do I get the bombs off the hospital?
I told you everything you want.
dotrzeć do inżyniera i go zarąbać, zanim wpuści kolejnego.
Kill me, please.
Jest to o tyle ważne, że drony, kiedy znajdują się przy nas, to po prostu wybuchają. Co mamy z nim zrobić? Mogę go zabić w sumie, albo dobra, oszczędzę go.
Grim?
We heard it all, Sam.
Give me a flash drive. Connecting it to my OPSAT now. Relay it to Chicago SWAT. Tell them thanks for their patience.
Sam, surveillance footage shows the vans Charlie tagged at the airport arrived here an hour ago.
Shit, we're too late.
We don't know that yet. Hurry.
Dobra. Okej, w porządku. W takim razie na dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach z gry Splinter Cell Blacklist. Trzymajcie się, pa pa.